Dzień dobry, witamy. Z łóżeczka jeszcze. Taki poranek mamy, o. <laughs> Taki leniwy poranek. Jest chyba po szóstej w tej chwili. Także pomalutku budzimy się do, do życia razem z Joszką. Ona tu jeszcze przyszła się poprzytulać troszkę. My zaraz wstaniemy, ogarniemy się, zjemy śniadanie i będziemy wyczekiwać na gości, bo dzisiaj mają przyjechać troszkę szybciej. Dobrego dzionka, kochani. I teraz tak się witam, witamy z wami, bo ja już wcześniej nagrałam w łóżku przywitanie z Joszką.
Tak się witamy. Tak? O! <laughs> A ja tego nie widziałem, kochani, bo niestety musiałem wyjść do pracy, mimo że dzisiaj jest niedziela, no ale trzeba było iść.
No a ja z Joszką leniuchowałam dłużej dzisiaj.
Iść. A ja się witam o wodą mineralną, stuk puk, bo kawka już była, teraz śniadanko.
No teraz śniadanko sobie zrobimy. Chlebek pewnie z tym twarożkiem pysznym, wędzonym. Może jakaś parówka do tego. W ogóle Joszka nam tak nawnosiła piachu od rana.
No. <laughs>
Od rana była, wiecie, w ogródku, pobiegała sobie troszkę i, i przyniosła mnóstwo piachu czarnego.
No. Tak skrzypi dziwnie, tak.
Także teraz zaraz tutaj raz, dwa odkurzę, żeby nie roznosić tego po prostu, bo jest nieprzyjemnie.
No i przebieramy się zaraz z tych ciuszków takich, że tak powiem, codziennych. Ładnie się ubierzemy, czekamy na gości.
Tak jest.
To dzisiaj rodzinna impreza.
No dzisiaj cały dzień razem będzie rodzinnie.
No. No, będzie rodzinnie, no cały dzień, tak.
Mhm.
Także i wam życzymy takich fajnych spotkań. A ja się jeszcze napiję, bo yy, pić mi się chce.
<laughs> No dobrze, to my się zabieramy za obowiązki i oczywiście widzimy się jeszcze z wami później.
A, pewno, że tak. Papa.
Jesteśmy, zobaczcie.
Jesteśmy elegancko już ubrani.
Przyszliśmy, żeby się wam pochwalić, jakie mamy piękne bluzeczki.
Tak.
Ja mam, ja mam w paseczki, Tomek ma w takie żaglóweczki.
Wódeczki. Tak, i wiecie co? Te żaglóweczki ze sobą zabiorę do Gdyni.
<laughs> Mówisz, że wyjeżdżasz do Gdyni, tak?
Tak, ja wyjeżdżam do Gdyni.
Ojej. A wiesz co, może byś zabrał nas z sobą, czy tak sam chcesz?
No, ewentualnie.
No, dziękuję <laughs> bardzo, bardzo dziękuję.
<laughs> Ewentualnie.
Kupiliśmy sobie z Sinsaya takie koszuleczki, są fajne, przewiewne i bawełniane. Tylko że my jesteśmy tacy mm, zdolni, że ubraliśmy się pięknie, bo wyczekujemy na gości.
Tak, bardzo fajnie.
Mm, Wyszliśmy na dwór, bo, bo okazało się, że znalazł się kupiec na Kingusi rower.
Uwaga.
No to pani do mnie napisała, że już jedzie do nas po ten rower. Udało się oczywiście sprzedać, także Kinia sobie zarobiła trochę pieniążków. A tak w ogóle, <laughs> tak mówię, wszystko naraz. Kinia chce sobie spełnić swoje marzenie, odkłada pieniążki. No i jeszcze ten aparat, lustrzanka, ona jest droga.
Tak.
Ale jakby ktoś z waszego otoczenia potrzebował fajny, niezniszczony aparat no, fotograficzny, lustrzankę, to, to zachęcamy.
To. To tak.
Tak, jest nawet ogłoszenie na O L X. Ale tak wróćmy do tematu, bo wyszliśmy na dwór, żeby właśnie sprzedać rower, udało się i no i co? I później poszliśmy w ogóle jeszcze do, do garażu, do piwnicy, bo chcieliśmy te takie nasze gniazda, później Wam pokażemy.
Uznali.
Już w zeszłym roku Wam pokazywaliśmy te gniazda takie dla, do, do huśtania się, do odpoczynku, do relaksu. I wzięliśmy te gniazda, elegancko poszliśmy do ogródka je powiesić i stwierdziliśmy, że trawa jest za wysoka. No to co?
<laughs> A te, te, re, re, te, te.
<laughs> Danusia i Tomuś do garażu z powrotem po kosiarę, skosiliśmy raz, dwa.
A jak? W ubraniu, w którym czekamy na gości.
Tak, w pięknym, świeżym, nowym ubranku. Spociliśmy się jak świnki, ale to nic, no trudno.
A jak? Ale to nic, co tam.
<laughs>
Tak się kosi i czeka się na gości.
Tak się kosi. Nogi, w ogóle stopy miałam, wiecie, bose, znaczy bose w laczkach, ale bez skarpet.
No.
Całe zakurzone stopy. Przyszłam do domu szybko do wanny, umyłam te stopy. No i teraz się bierzemy za chwilkę za...
No. A ja zrobiłem jeszcze lepszy numer. Bo Danusia uzgodniliśmy tak, że ona będzie kosić, ja najwyżej będę opróżniał kosz z trawą i wieszał na hakach gniazda. Haki sobie, ten, gniazda sobie przygotowałem, okazało się, że brakuje jednego haka. No, zdarza się, prawda? Poszłem do piwnicy, hak znalazłem, hak na imadełko, rozszerzyłem, bo były mocno tak ściśnięte i nie mogły wejść do zaczepu. I co się później okazało? Okazało się to, że hak o, rozszerzyłem tylko z jednej strony.
No, także dzisiaj taki dzień w ogóle.
<laughs> O Jezu, trzeba się było wracać. Taki zwariowany dzień, musiałem z drugiej strony rozszerzać.
A ja się za chwilkę zabieram za mm, smażenie nuggetsów. Mięso już mam przygotowane, pokrojone na, wiecie, na, w kosteczkę. Tomek mi zaraz pomoże pokruszyć płatki kukurydziane.
Tak, tak, tak. Dalej będziemy robić taką drobną robótkę.
Co, kochana?
A płat...
Będziemy, tak, będziemy ubijać płatki, rozkruszać jak najdrobniej, żeby było jak najbardziej smacznie później. Usmażymy sobie właśnie te nuggetsiki i za chwilę zejdziemy na dół, bo przyjadą.
No, o trzynastej chyba przyjadą goście.
No, mieli być wcześniej, ale coś tam im jeszcze wypadło, dlatego dopiero będą na trzynastą.
Mhm. Ale będzie bardzo fajnie.
No.
Bo ja lubię takie schadzki. Także widzicie, jak, jak się ubierzecie i czekacie na gości, ubierzecie sobie wszystko nowe, co macie, to idźcie kosić trawę. A jak się okaże, że chcecie zawiesić coś na haku, to trzeba hak z dwóch stron rozszerzyć, skoro jest taki ściśnięty. A nie tak jak Tomuś gania później tam i z powrotem do imadła. Ale praca na imadle mi się podoba.
Nie ma lepszego wynalazku. Wszystko zrobisz na imadle.
No,
Hmm.
no to dobrze.
To co? My kończymy nie przynudzając.
Tak, zaraz Wam pokażemy, jak smażymy nuggetsy.
Tak.
I jeszcze później pójdziemy do ogródka, to Wam pokażemy nasze gniazda. I wiecie, wiecie, co nam by się jeszcze przydało w ogródku? Bo co roku stawialiśmy trampolinę. W tym roku nie wiem, czy trampolinę będziemy stawiać, ale tutaj dochodzą mnie słuchy, że co niektóre osoby z tego domu chciałyby mieć basen w ogródku. Taki basen można kupić za fajną cenę nawet, z całym wyposażeniem, bo chodzi mi też o takie pompy, wiecie, o te wszystkie tam, ten chlor i te różne tam filtry, nie filtry.
Mhm.
Na, na basenie jest też pokrywa w zestawie, taka wiecie, żeby tam brud nie leciał.
Pokrywa, tak jest.
Jak macie takie baseny u siebie, dajcie znać, jak się u Was sprawdzają, jak jest z tym zanieczyszczeniem wody, bo wiem, że tam ten filtr wymienia się chyba co dwa tygodnie,
A czyści co cztery dni.
a, a, a ogólnie tak oczyszcza co, co kilka dni, co dwa, trzy dni chyba.
Mhm.
No i tak zastanawiamy się, zastanawiamy się nad tym basenem. To nie jest tak, że na pewno takiego zakupu dokonamy w tym roku, bo no też są różne wydatki, ale dajcie znać, jakie są Wasze doświadczenia, jeżeli macie.
Mhm.
No bo wiecie, to też myślę, że byłaby frajda dla całej rodziny tak naprawdę, bo y, oprócz tego, że tam dzieciaki mogłyby się po, popluskać, czy jak...
Mhm. No, średnica trzy metry, słuchaj, to, to sporo.
No ja znalazłam, słuchajcie, na Allegro taki basen trzymetrowy, wysokość siedemdziesiąt osiem chyba, y, no to tam, czy siedemdziesiąt sześć, to taki wy, wypasiony zestaw już cały, z całym wyposażeniem do tego basenu ym, kosztował, znaczy basen z wyposażeniem, o tak, ym, pięćset złotych.
siedemdziesiąt sześć.
No to uważam, że jeszcze jest cena taka, i to jest tej firmy takiej, mm, co właśnie produkuje materace, chyba Intex, a druga firma jest ta Best Way, coś takiego.
Mhm. Mhm.
Bo były też inne takie mniej, mm, powiedzmy, znane marki, ale w, w komentarzach właśnie pod tymi um, aukcjami były takie średnie te komentarze, niekoniecznie dobre, a pod, pod tymi ogłoszeniami z, z tym basenem, który ja tam znalazłam za pięćset złotych, były w miarę, <laughs> w miarę dobre opinie, także mocno się zastanawiamy. Kinia gania tam krzykacza naszego kukulka, bo chyba już przyjechali goście nasi.
Kukulka.
Także my się zabieramy do pracy, bo już czas goni i idziemy na pyszny, wspólny obiadek.
Obiadek. Do zobaczenia, kochani. Do później, bo jeszcze się na pewno odezwiemy.
Do później. Tak, oczywiście, tak jak mówimy, jeszcze ponagrywamy w ogródeczku.
Po przyjęciu. Trzymajcie się. Pa.
Pa, pa!
I mięsko już mamy przygotowane, pokrojone. Tutaj y, Kaja i Tomek pokruszyli płatki kukurydziane. Do takiej panierki zawsze kupujemy najzwyklejsze takie płateczki o lewiatańskie, najtańsze jakie są. I jest też pysznie. No i co? I teraz bierzemy jakiś garnek, bo łatwiej wtedy mi jest, wiecie, wlać oleju, tak troszeczkę więcej, żeby te nuggetsy całe się zanurzyły. I będziemy smażyć. I zaraz schodzimy na dół.
Gramy na gitarce.
Zobaczcie, jakie tutaj są narzędzia.
Da, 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 da.
Kajka też ma narzędzia. <laughs> Pokażesz swoje, swoje narzędzia, jakie masz?
Takie. Gramy na tym.
Patrzcie, u nas będzie dzisiaj pysznie. Na razie są sałateczki, suróweczki. Tutaj jedna sałateczka. Tutaj y, ja uwielbiam mizerię. Chyba całą zjem.
No wiem, bo to lubisz, tak.
Nikomu nie dam. I tu jest suróweczka z jabłka i marchewki. No i zaraz przyjdzie grill, to znaczy kiełbaski, mięsko i jeszcze nuggetsy.
Zaraz, znaczy przyjdzie, no. Karkóweczka.
Tak, zaraz Wam pokażę nuggetsy, jakie nam ładne wyszły. Patrzcie, jakie w ogóle miseczki klimatyczne.
Coś się ściemnia.
One mają pewnie z pięćdziesiąt lat już, podejrzewam.
No. Ale mama ma dużo takich fajnych rzeczy.
Nawet nie muszę. No. Ja zaraz Wam coś pokażę jeszcze. Zobaczcie, jakie ładne te filiżanki są, leciutkie. I na pewno kawka w nich by smakowała rewelacyjnie.
O.
I te też są, te też są śliczne.
Ale jaka leciutka.
Zobacz, Tomek, nie?
Mm, piękne są, ta też. A ta, chciałem wam powiedzieć, nie odda.
Kam- kamera tak nie oddaje tego.
Ale mm, te są bardzo leciutkie, takie bardzo fajne.
No te też, te też z takiego, z takiej porcelany. Mhm.
A ja na punkcie filiżanek, miseczek, no to wiadomo.
Stuk puk. Zaraz mamie, zaraz mamie potłuczemy wszystko.
O, zrobimy. Stuk puk. To nic, jak mama pójdzie spać, to...
Ma, jak mama nas przyłapie tu zaraz, że my jej tu grzebiemy,
Oj, będzie dym.
będzie dym. Zobaczcie, do tych filiżanek są jeszcze takie talerzyczki. Super, nie? Podkładkę daj. Spójrzcie, jak się groźnie robi. Chociaż mam wrażenie, że mm, póki co te chmury nas omijają bokiem, bo tu wszędzie było ciemno, granatowo. A w tej chwili już tutaj jest troszkę jaśniej, także oby nas to ta wichura i burze ominęły. Zobaczymy w nocy, jak to będzie. Nie lubię, wiecie, w nocy, jak są takie zjawiska, bo to jest najbardziej wtedy przerażające i człowiek najbardziej wtedy ma strachy, żeby coś tam się nie, nie wydarzyło złego i strasznego. A my już wróciliśmy z, z imprezki.
Tak.
Już sobie tutaj e, odpoczywamy.
W tej samej koszulce.
Tak, jak dzisiaj by popadało, to by było fajnie.
To by było fajnie, u nas jest strasznie duszno.
Jest duszno, tutaj wszystko wnieśliśmy do domu i krzesełka, i pranie, i wszystko z balkonu, no bo wiadomo, że, że może dzisiaj być ostro.
Tak. I kwiaty też nasze kochane.
No kwiaty też, <laughs> kwiaty też, jak najbardziej.
Ym, I co chciałam powiedzieć? Co ja chciałam powiedzieć?
Chciałaś powiedzieć, że było bardzo fajnie.
Pamiętam. No to to na pewno.
No. Długo żeśmy siedzieli, gadali na różne tematy. Trochę żeśmy oglądali bardzo y, ostry film.
<laughs> Znów z dołu <laughs> będę cię nagrywać.
<laughs> Znowu się z domu nagra.
Nie, wiecie co? Chodzi o to, że mieliśmy wam pokazać jeszcze tą naszą, em, tą naszą huśtawkę, te nasze gniazda. Ale wiecie, siedzieliśmy sobie wszyscy razem, było miło i, i, i sobie gadaliśmy, siedzieliśmy. E, a później już szybko, bo zaczęło się robić granatowo, no to rura, trzeba było wszystko spakować, schować i zabezpieczyć przed e, wichurą.
Tak.
No, także...
Ale to jeszcze, kochani, jeszcze nie raz wam pokażemy.
Tak, pewnie.
Dlatego, że pewno się wypogodzi, bo to tak wiatr może przywiać i odwiać inne rzeczy takie jakieś straszne. Alert był? Był.
Tak. Dlatego trzeba zawsze brać, brać to zawsze na poważnie, bo to nie wiadomo, czy akurat nas to nie ominie.
No, także żeśmy się, pospieszyliśmy się, no. Tak, tak, tak. No to następnym razem jak powiesimy, to wam pokażemy, jak żeśmy sobie zrobili. Także obiecujemy.
Tak jest.
A teraz w pośpiechu niestety.
I dostaliśmy na wynos też, zobaczcie, jeszcze kiełbaski z grilla. Tutaj bagietkę, tu jakąś surówkę, tutaj pulpeciki takie w sosie pomidorowym. Bardzo pyszny sos. Mama, mama zrobiła akurat taki pierwszy raz i wyszedł jej rewelacyjnie.
Raz wystarczy.
Już, już jesteśmy z wami.
Tak.
<laughs> Ojejku, się prawie zadławiłam własną śliną. Coś chciałam powiedzieć, bo um, jutro zaczynamy kolejny tydzień. Z tym, że jutro co niektórzy mają wolne. Bo zaczynają się oczywiście matury. Trzymamy mocno kciuki za wszystkich maturzystów.
No.
No a w związku z tym, że, że Kinia chodzi do szkoły średniej, no to przez te dni maturalne będzie miała wolne.
Wolna chlaba będzie.
Tak, z kolei w kolejnym tygodniu będzie egzamin ósmoklasistów. No to Kaja przez parę dni będzie miała wolne, ale wtedy, w tym tygodniu, kiedy będzie, będą egzaminy ósmych klas, przypada y, termin na zdjęcie aparatu y, kingusiowego, także będzie wielkie wydarzenie.
No. I wielki wydatek.
Jeszcze, jeszcze o tym Wam oczywiście przypomnimy. No i wielki wydatek, zgadza się niestety. Ale y, trzymajcie kciuki, żeby wszystko poszło pozytywnie i podejrzewam, że będzie właśnie takie porównanie, jak Kinia, jakie Kinia miała zęby przed, y, no to było ile, ze trzy lata temu i jak to wygląda teraz. Także będziemy pewnie pani, y, pani doktor zrobi zdjęcie i będziemy sobie patrzeć, jak to wyglądało kiedyś.
No.
No i wiecie, w ogóle Kinga się zmieniła jako dziecko, już wyrosła, jest nastolatką. Zmieniła się, też, też twarz się zmieniła, kształt twarzy, dzięki temu, że, że aparat zrobił, co, co miał zrobić, także ro, zrobił świetną robotę.
No i na pewno będzie mega duża różnica. Także cieszę się bardzo.
No. Ale to jest też dobre dla klienta, nie? Bo klient widzi, jaka, jak było, a jaka jest poprawa i, i ten wydatek może jakoś tak mniej będzie bardzo, mniej boli.
Mhm. No tak. Mniej boli. No.
No, to tak jak ja z wyrwaniem tej siódemki górnej, no. Tak naprawdę bolał tylko wydatek.
No, taka zgadza się.
No.
A ty w tym miesiącu też idziesz do, do stomatologa.
Tak, też idę, ale, ale na szczęście nie do rwania, tylko, tylko leczenie.
Nie, do podleczenia. Mhm.
No, dwa do leczenia. Dwa?
No, także dwa, tak.
Dwa.
Także będziesz miał też taki... Ale komary gryzą strasznie.
Strasznie.
U was też tak? Jejku, masakrycznie jest. Naprawdę z tymi komarami. No co?
I tutaj u nas pod tujami, jak żeśmy troszeczkę pozamiatać chcieli przed, przed domem na ogrodzie, wiecie, to no masakra, kurczę, tak, tak tną, że szok.
Mhm.
Mówią, że to na deszcz albo...
Mhm.
No, także jest tego dużo. No, także jeśli chodzi o, kochani, o, o leczenie zębów, to naprawdę warto. Warto, bo tak, jeśli chodzi o dzieci, no to wiadomo.
Mhm.
Tutaj się nie żałuje i nie oszczędza. Zęby na całe życie później proste, tylko muszą leczyć. A my po prostu dorośli też powinniśmy leczyć, bo od zębów są różne inne choroby, tak jak mnie pani doktor wtedy przy okazji powiedziała, że mówi dobrze, że wyrwałem tą siódemkę górną, bo przy moich chorobach, no, tymi kanalikami podobno mnóstwo bakterii idzie.
Choroby. Tak, zgadza się. No ale to już jest y, od dawna wiadomo, że właśnie od chorych zębów różne inne złe rzeczy dzieją się w organizmie.
Mm. No. Także nie bać się przełamać strach, bo to chodzi o to, że wszyscy mówią, że się boją dentysty. Tak naprawdę to się boją bólu, ale dzisiaj są tak szybko obrotowe wiertła, robią takie znieczulenia, że naprawdę no nic nie czuć. No. Dyskomfort może być taki, że ktoś, no nie wiem, no po prostu nie lubi samej tej czynności, no ale trzeba się przełamać i, i zęby leczyć, nie machać ręką, że mnie nie boli, to ja też tak kiedyś myślałem, a jak mnie nie boli, to, to, to po co?
Mhm.
A tu się okazuje, że widzicie, albo się ząb nadaje do wyrwania, albo ja tak raz miałem taką historię, że mnie na oddział nie chcieli przyjąć, bo mimo, że byłem skierowany do szpitala, bo szukali ognisk zapalnych i musiałem zęba usunąć w przyszpitalnej przychodni.
Mhm. Mhm.
No, także to jest bardzo poważna sprawa. Leczcie zęby, nie oszczędzajcie.
Kukulku, denerwujesz się?
A kukulek to zęby leczy?
No tak średnio, ale się już denerwuje. On już jakiś tam delikatny hałas słyszy i już jest, już jest mocno zdenerwowany.
Denerwuje się. A może burzę czuje?
Nie, bo by się trząsł, jeszcze nie, ale na pewno jak będzie już bliżej burza, to, to będziesz, to będziesz miał tutaj towarzysza już tak, wiesz, bliziutko siebie.
Mhm. Bliziutko siebie będzie się trząsł kukulek.
Będzie się trząsł. Juszka jakoś tak e, nie boi się burzy.
Mhm. Nie.
On zawsze sieje panikę, przychodzi e, i się trzęsie i, i w, nie wiem, gdzie chciałby się schować. E, a Josza widzi tą jego panikę, no to wtedy też przychodzi, ale po niej nie widać takiego, wiecie, zdenerwowania, stresu jak, jak po nim, bo taki...
Mhm. Też. Tak. I na Sylwestra się chyba też nie boi, nie? Nie widziałem, żeby była jakaś taka panikarka i
Nie. Nie, ona nie jest taka właśnie panikara i Jakoś tak inaczej to wszystko znosi, nie?
nie boi się. Tak, tak.
Jest bardziej odważna, może spokojniejsza. A Kuki, Kuki to wiecie co, on jest od małego zestresowany.
Ale jest tak mądra, że...
Jak go tutaj przywieźliśmy do domu, to, to on od, od początku był taki nerwowy strasznie, że mm, tą, te w ogóle pierwsze noce to, y, to musiał być przy nas, dosłownie przy nas, tak, bo, bo inaczej po prostu piszczał.
Mhm.
A Josza nie, od razu od pierwszej nocy spała spokojnie, nie tak, że wiecie, że musiała być blisko, że musiała czuć e, bliskość człowieka, tylko gdzieś tam po prostu sobie w kąciku po cichutku spała, bez problemu.
Jak mówisz, że kukulek piszczał,
I oczywiście przespała całą noc od początku, jako szczeniak.
to wiesz, co mi się przypomina?
No.
To zdarzenie, jak wskoczył do mamy do ogródka, tam gdzie ona ma oddzielony ogródek swój własny.
Mhm, mhm.
Są taki płotek jest i kukulek tam wczoraj to było? Przedwczoraj.
Wczoraj chyba.
Wczoraj?
Wczoraj z samego rana. Mhm.
No i on sobie wskoczył tam do, do mamy do ogródeczka.
Przeskoczył taki płotek niski. Mhm.
No, ale wiecie, już wyjść nie mógł.
Nie.
Już nie mógł wyjść i pierwszy raz słyszałem, jak kukulek piszczy ze strachu. Bo najczęściej to słyszę, jak drze koparę.
Tak, bo, y, tak, bo on, bo wiecie, on to jest odważny w ogóle taki, że, że wszystkich tutaj by pogryzł najchętniej, y, wszystkich obcych.
Tak.
A jak przyszło co do czego, jak nie mógł przeskoczyć przez tego, przez ten e, płotek, no to już była panika, już było ciężko.
Tak, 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 już było ciężko. I pierwszy raz tego doświadczyłem właśnie. A Joszka, chciałem jeszcze powiedzieć o Joszce, że jest, wiecie, każdy właściciel psa, nie?
Mhm.
Tak mówię, jego pies jest mądry, ale akurat w tym wypadku to Joszulka ma niesamowitą po prostu inteligencję. Tak jak z tą piłką. Dzisiaj to samo było. Jak ja wyszedłem sobie tam koło grilla stanąć, chmurkę puścić, to ona sobie goniła po ogrodzie.
Mhm.
I widziała, że ja wyszedłem na taras i wiecie, podeszła po prostu do mnie, zaczęła piszczeć i tak głową ruszać.
Mhm.
I ja mówię, co Joszulka, co się dzieje? A ona szybko po schodach stanęła przy wannie i zaczęła mi pokazywać yy, pyszczkiem i piszczeć. No myślę, a, to chodzi o piłeczkę. No to jest po prostu niesamowite dla mnie.
Mhm. Tak, ona potrafi jakoś tak za, zakomunikować, że coś tam się dzieje, czy coś tam właśnie chce pokazać, to, to jakoś tak ona potrafi, no.
To jest... Mhm, mhm.
Potrafi, bo Kuki to w panikę wpada i <laughs> się drze.
Tak, albo, albo po prostu krzyczy głośno, a zwłaszcza jak, jak ten, jak coś idzie, nie?
No. Mhm.
Po chodniku.
No dobra, to co, już Was dzisiaj nie będziemy męczyć więcej, moi drodzy. Idziemy sobie jakąś tam skromną kolacyjkę zrobić. Coś przegryziemy małego, prawda?
Tak, kiełbaskę ja poproszę.
E, tak, i no tak, tą, tą, co Wam pokazywałam przed chwilą. E, no i co? I sobie będziemy jeszcze dzisiaj wieczorkiem odpoczywać, bo jutro kolejny tydzień, wiadomo, że
Tak. Kolejny tydzień, jutro mamy mnóstwo spraw do, na głowie, różnych telefonów, różne sprawy do załatwienia.
tak.
No jak życie jak życie, no.
No i, no i szkoła u Kajusi. Mhm.
I szkoła się zaczyna i, i normalny...
No ale już tej szkoły już tak niewiele, nie? Już za chwilę znów wakacje.
Tak, wakacje.
Moment, to wszystko. Ten czas tak biegnie szalenie, że, że coś okropnego.
Ale i wakacje będą odchodzenia do szkoły też, nie? No nie trzeba będzie ganiać do, do szkoły i z powrotem.
No tak, bo to też będzie.
Ale my i tak ganiamy, bo wiecie, no to to i tak trzeba ganiać.
Też, też.
No.
No dużo w ogóle się też załatwia spraw w mieście, to się chodzi po tym mieście i wiecie, codziennie, codziennie coś tam jest, no.
No. Cały czas.
Ale nie narzekamy.
Na pewno, że nie.
Zdecydowanie nie narzekamy.
Trzymamy się razem, jest dobrze i każdemu tak życzę.
Tak, trzymamy się razem. Mamy marzenia, y, chcielibyśmy trochę, trochę, trochę miejsc zwiedzić.
Mamy marzenia, tak.
Mamy marzenia takie, żeby e, coś sobie fajnego kupić, czy do domu, czy tak osobiście. Ale najważniej, ale najważniejsze jest to, e, i chcielibyśmy tego bardzo, żeby na świecie był pokój, spokój, żeby ludzie byli dla siebie mili i e, żeby po prostu nie, nie działo się tak źle jak w tej chwili.
I będziemy je realizować. Powolutku. No i to, to są piękne marzenia i wiecie co, to wcale nie jest mrzonka. Bo by ktoś powiedzieć, o czym wy marzycie? No myślę, że takie marzenia mogłyby być rzeczywistością, gdyby wszyscy chcieli. Ja to zawsze powtarzałem, że wystarczy w życiu czegoś chcieć. dziewięćdziesiąt chyba można powiedzieć, dziewięćdziesiąt dziewięć procent problemów na naszej planecie, tych naszych ludzkich spraw, to jest wszystko do załatwienia, tylko trzeba chcieć.
Mhm.
Naprawdę, trzeba chcieć. Jakby nie było wojen, nie byłoby tego wszystkiego, to by planeta była zdrowsza, ludzie byliby szczęśliwsi, szczęśliwsi i w ogóle wszystko by było o wiele lepsze.
Mhm.
Tylko wystarczy chcieć, a jak ktoś ma złą wolę, no to dzieje się tak, jak się dzieje. Ale ta zasada myślę, że jest bardzo dobra. Wystarczy czegoś bardzo chcieć. I już jest inaczej.
To co?
Tak, i taką puentą kończymy, kończymy na dzisiaj.
Kończymy na dzisiaj, kochani.
Dziękujemy Wam, kochani, za uwagę.
Bardzo dziękujemy, że jesteście z nami, że oglądacie, że przychodzicie.
Tak.
No i do zobaczenia.
Do jutra.
Do jutra.
Pa, trzymajcie się, pa.
Pa, pa.